Pocisk porusza się z prędkością v. Jego masa jest sumą mas odłamków, które za chwilę po wybuchu powstaną. Przed wybuchem pocisk posiada pęd P. Następuje wybuch i oba odłamki poruszają się z prędkościami V jeden i V dwa. Posiadają pędy P jeden i P dwa. Nie działają siły zewnętrzne, więc spełniona jest zasada zachowania pędu, czyli pęd P równa się P jeden plus P dwa. Poszukiwana wielkość, czyli V jeden, występuje w tym miejscu. Wyznaczamy ją i znajdujemy minus dwieście dwadzieścia jeden i czterdzieści trzy setne metra na sekundę. Minus, co on znaczy? Znaczy on tyle, że odłamek M jeden nie porusza się w prawo, jak przyjęliśmy, tylko w lewo. Jego pęd nie jest dodatni, tylko ujemny.